Dzień dobry moi mili. Witam się z wami w poniedziałek z moją kawą o godzinie za 20 dziesiąta. Tak, jestem jeszcze w piżamie, ale postanowiłam sobie dzisiaj, że nagram sobie może taki tydzień ze mną, który będzie pojawiał się raz, dwa razy w miesiącu może. Dlaczego nie? Takie coś, zmiana. Więc tak, mamy poniedziałek, 8 lutego, ja się witam z moją kawą w ulubionym kubku, który przywiozłam z Londynu w 2013 roku, jak byłam na wymianie. Także zdrówko. Ciepła. A dla tych, którzy nie wiedzą, spadł śnieg. I to tak dużo, i to tak bardzo. Jest ogólnie zamieć. Nie wiem, czy to widać bardzo ładnie. Także tak. Jest zimno, mamy zimę. Ale nie lubię. Ogólnie dzisiaj mam jeszcze taki ambitny plan, aby wypić kawę, nagrać filmik o torebkach, który już pewnie śmiga na kanale, i pojechać, zrobić zwrot butów, bo trochę wstyd. Już tak tydzień temu miałam to zrobić, ale jakoś dalej nie mogę się zebrać. Więc ogólnie wstyd, więc nie ma co przedłużać. Przeżyjmy ten tydzień razem. Więc właśnie nagrałam już. Więc ogólnie już nagrałam przegląd moich torebek. A tak prezentuje się backstage. Jeden wielki burdelinio, który zaraz muszę posprzątać. Więc ja już gotowa. I mam dzisiaj ambitny plan pojechać, zawieźć te buty do wymiany i pozbyć się takiego mojego wora ciuchów. To jest jeden wór, pewnie z dwóch. Więc życzcie mi powodzenia, bo może być ciężko.
Ogólnie mamy godzinę 13:45. Ja dopiero wróciłam z pana Balcera. O Boże, to było najgorsze 4 godziny mojego życia, 3, 11, 3 godziny mojego życia. Nie polecam serdecznie, są tak masakrycznie jest na drogach, nic nie widać. Ja już dwa razy ogólnie się zakopałam przy wyjeździe nawet, że prawie nie stuknęłam samochodu. Ale dzięki Bogu znalazła się miła para, która mi pomogła wypchać ten samochód. Potem jak chciałam wyrzucić ubrania, oczywiście też się zakopałam, ale pan widział, że jak bujam tym samochodem, to mi przyszedł i pomógł. Także dzięki za takich ludzi. I ogólnie jak wracałam, Na Armii Krajowej, na wysokości ronda koło Biedronki jest, nie na Jana Pawła, jest tir ogólnie, no na wysokości kiosku tir się zaklinował. <laughs> I jest taki korek na tym rondzie, że masakra jest, więc nie polecam w taką pogodę, to tylko ciepła herbata, książka, ewentualnie film i siedzimy w domu, a nie wychodzimy. Bo ja to już tak zmarzłam, stopy mi tak zmarzły, tak już klnęłam, płakałam, no wszystkie emocje <laughs> miałam ogólnie. Oj, idę do domu, zrobię sobie ciepłą herbatę pod koc, dokończę książkę, którą czytam już z rok ogólnie. I tak, nie wiem, no pewnie jeszcze coś porobię, pewnie będę montowała film na środę, żeby już mieć go przygotowanego dla was. O i tak, i zobaczymy, co tam dalej będzie. Masakra.
Hej, cześć, witam się z wami w ten wtorkowe popołudnie, bo już mamy godzinę 16:25. A my właśnie oglądając Muminki, drugą część, zdecydowaliśmy się, że zrobimy sobie może jakiś obiad. I dzisiaj szef kuchni, czyli aka ja z pomocnikiem panem P, robimy sobie ryż po meksykańsku. Tak coś innego, coś nowego. Także przepis na pewno wam zostawię w opisie. A teraz chodźmy do kuchni. Więc na patelni już nam się podsmaża cebulka z pomidorkiem. Ryż już czeka na nas. Dodajemy do tego pasatę. I tutaj mam jeszcze z Bonduelle paprykę. Jaką paprykę? Fasolę z kukurydzą. To wszystko potem wymieszamy. Będziemy żreć. Więc tak się prezentuje efekt końcowy. Trochę dużo tego wyszło. No ale jakoś to zmęczymy.
Hej, hej, w środę witam się z wami z samochodu, ale mianowicie dzisiaj nic, wczoraj nic szczególnego się nie działo. Dzisiaj też nie, no jedyne co, to wyszliśmy na zakupy i kupiliśmy całkiem spoko rzeczy. W sumie ja dostałam butki i torebkę. Nie, jaką torebkę? Dostałam butki i koszuleczkę, a Patrykowi znalazłam bardzo fajną kurtkę, którą wam de facto pewnie potem pokażę, jak już pójdziemy do domu, zjemy i się ogarniemy trochę życiowo.
Dzień dobry, moi mili. Piątek! Ja się witam z wami z moim ukochanym kubkiem kawy. Dzisiaj niestety wleciała rozpuszczalna, bo swoją fusiastą już zakończyłam. Więc muszę się nacieszyć tą.
Wiem, że ogólnie ostatnie 2 dni były trochę takie pod względem vlogowania do dupy. Nie owijam w bawełnę. Ale za to dzisiaj mam obiecane haule. Jeden albo dwa. Chyba dwa, bo jeszcze byłam w ciuchu. A jak nie, no to wam się informuję, że w środę wybraliśmy się do ciucha. A wczoraj do Felicity, gdzie pomogłam polować Patrykowi zajebistą kurtkę, której ja szczerze mu zazdroszczę i myślę, żeby kupić taką samą, tylko inny kolor. To już nie wchodzi taka sama. Ten sam model, bo kosztowała naprawdę grosze, mianowicie 80 zł. Także no hello, w H&M-ie. Także mężczyźni, polecam wam serdecznie. Jest bardzo gruba, ciepła i ma taki fajny odblaskowy prostokąt na dole za pupą. Ma 3 kieszenie z tyłu, z przodu i jedną wewnętrzną. I kolory jest beżowy, taki jasno-beżowy, kaki, zielony i czarna. Także zapraszam, polecam. Ja w H&M-ie nie można powiedzieć, że sobie kupiłam tą koszulkę, ale dostałam taką zwykłą koszulkę basicową z H&M-u za 20 zł. To nic specjalnego, to też nie ma co pokazać. <clears throat> Więc po prostu koszulka. I coś, czego się nie spodziewałam, że mój własny chłopak mi to kupi. W sensie mu będę musiała pewnie oddać pieniądze, bo jestem lekko przesądna w niektórych sprawach. Ale że dał aprobatę i sam zaproponował i że doradził mi, to jestem w ogóle w szoku. No ale do sedna. Mianowicie są to takie buty. Są to botki na wysokim obcasie. Wiązane z przodu, z okrągłym dzióbkiem. Co trochę tak mnie przeraża, bo patrząc z góry na nie, jak już mam je na sobie, wygląda się ta stopa mniejsza. Taka malutka, malutka. Ale myślę, że to nie robi mi aż takiego większego problemu. Podeszwa jest gruba, sporawa, obcas również taki chyba 7 cm myślę, że spokojnie, więc taka statyczna długość, wysokość. I podeszwa jest taka podziabana, że nie powinny się teoretycznie ślizgać. Ja nie jestem tego do końca pewna, więc po prostu sobie chyba odpuszczę jeszcze na taką pogodę te buty, ale jak już trochę śnieg stopnieje, nie będzie takiej pluchy, zawiruchy, To pewnie będę w nich bardzo często chodziła, bo już chodziłam w nich po domu i są wygodne. Jak ja nie chodzę w obcasach, tak te buty sprawiają, że zaczynam chyba lubić. Tak, chodzenie w takich butach w ogóle. A pewnie mówię, ile kosztowały. Kosztowały mnie nie. Patryka jedyne 41 zł. Bo trafiliśmy na wyprzedażę, co mnie bardzo cieszy. Bo w sumie marzyły mi się takie buty, ale nigdy nie byłam przekonana. A tak za 40 zł, także myślę, że spoko. Więc to tyle byłoby z H&M-u, bo więcej tak naprawdę nigdzie nie zachodziliśmy, bo już nie byliśmy jeszcze w Pepco. Chciałam osłonki na doniczki, ale nie było takich, jakich ja bym chciała. Więc może ja już rundki raczej póki śnieg nie stopnieje samochodem robić nie będę. Więc może autobusem, albo pojedziemy gdzieś, pojedziemy we dwójkę zobaczyć. Bo podobno koło PKS-u są. Także tak. Już będzie ciuszek. A z ciuszka byliśmy na Wrońskiej. I z ciuszka kupiłam sobie takie zwykłe czarne spodnie z prostą nogawką, starty czarny jeans. Widzę, że są brudne, no ale to nic. To nic. Coś z nimi poradzimy. Jedyne co się boję, że mogą być za płytkie, ale w sumie widzę tak z tyłu, że jednak moje obawy mogą pójść w zapomnienie. Bo jednak jest dosyć wysoki. No i drugie jeansy, drugie spodnie. To jest coś takiego, trochę elegantszego w kancik. Jasne. Z przednimi kieszeniami. Zapinane na haczyk, aby, no i oczywiście rozporek. Bardzo ładne, jasne spodnie od Mark & Spencer. Oczywiście wszystko jest po złotówce, także miejmy jasność, wszystko jest po złotówce. Więc tak, dlaczego nie? Może nawet do tych butów będą pasować jako taki kontrast, że tu takie mocne, rockowe wręcz buty, a na góra taka jasna, spokojna, więc może. Oczywiście też by się nie obyło, jakbym nie ubrała rodziny, więc pewnie dla mamy albo dla Kingi będzie taka bluzka w paski z 3/4 rękawa, rękawem, 3/4 rękawem, z
Sea Salt. Cokolwiek to znaczy, cokolwiek to ktoś wie. Zaraz jeszcze zobaczymy skład. No i to jest 100% bawełna, także mega. I to tylko złotówka. Kolejną bluzką jest bluzka w paski z żółto-złotym kołnierzem od George'a. Tu już jest rękawek dłuższy. Nie wiem, czy oddam, czy nie. Tu jest jeszcze będzie kwestia sporna, bo tak patrzę, im dłużej na niego patrzę, tym bardziej mi się podoba, tak naprawdę powiem szczerze. Zakupiłam również poncho od Doroty Perkins. I co teraz odkryłam dzięki Kindze, to poncho ma wejście na ręce. Także nie wisi nam tako, bo wisi, ale też możemy w pewien sposób kontrolować, gdzie to jest druga, bo ma wejście na ręce, więc nie, nam nie spadnie ani nic. Kolejną rzeczą jest prześwitująca, już dla mnie. Taka prześwitująca czarna bluzeczka Hulka w białe kropeczki z wiązaniem na dekolcie. Kolejną bluzką jest taka czerwono-pomarańczowy odcień. Krótki rękawek z falbanką, bardzo fajne takie guziki drewniane. Ona jest z Nexta, z outletu. Myślę, że to jest spoko, na lato się nada jak w sam raz. Kolejna bluzka, też jeszcze dla siebie. To jest taka biała, zwykła, też z krótkim rękawem. Ona ma tutaj, jak się przyjrzymy, takie marszczenia, taki wzorek, także spoko. Mi się bardzo podoba. Tak na co dzień, do marynarki, do sweterka, do bluzy, pod bluzę się nada. I wszyscy, co wiedzą, że ja mam... Wszyscy, co mnie znają, kojarzą, może mniej lub bardziej, wiedzą, że ja mam takie poglądy feministyczne. Ja jestem trochę taką cichą, ukrytą, jeszcze cichą feministką po części.
No, można powiedzieć, że na razie jeszcze po części. I wpadła mi taka bluza. To będzie crop top z napisem feminist. No, jak ją zobaczyłam, to od razu, bez zastanowienia się, po prostu ją wzięłam. Okazało się, że niestety jest trochę poplamiona na rękawie, ale myślę, że albo acetonem, albo rozpuszczalnikiem do farby spokojnie to zejdzie. Więc będę miała co robić. I dwie ostatnie rzeczy to będą raczej już dla mamy albo dla Kingi. A, jeszcze powiem wam, z jakiej jest marki ta bluza, jest z Topshopu. Przedostatnią rzeczą, którą pokażę, jest taka bardzo ładna niebieska bluzeczka z krótkim rękawkiem. Ja miałam bardzo podobną kiedyś. Jeszcze tylko miała kieszonkę. Jest ona z Top Mana. To jest w ogóle rozmiar dziecięcy, więc mam nadzieję, że młoda się zmieści. I ostatnią rzeczą, tutaj firmy już, chociaż? No niestety firmy nie znajdę po metce, bo została obcięta, ale jest to taka butelkowa zielona bluzeczka. Z przodu jest niby nic koronka, ale z tyłu za to ma takie piękne plecy. Jest to chyba 85 poliester i 15 elastan, także skład nie za bardzo, ale ten kolor i te plecy mają coś w sobie. Kinga, nie siorb. Dziękuję. Ta bluzka ma coś w sobie i myślę, że tak do chodzenia na wiosnę, jesień będzie spoko. No i oczywiście last but not least moje wyczekiwane, wyszukane cienkopisy. Tak. Tak. <clears throat> Od bardzo długiego czasu szukałam cienkopisów. Myślałam ostatnio, że już kupiłam. Okazało się, że to są markery. Ta, umiejętności czytania przydają się w życiu, nie powiem, że nie. Więc w oszołomie dorwałam 10 cienkopisów za 8,50. Przecenione chyba z 12 zł. Także spoko i bardzo polecam. <clears throat>
Więc to by to było ogólnie na tyle z dzisiejszego haulu. Vloga jeszcze nie kończę. Myślę tak, że jutro jeszcze coś tam ponagrywam. Niedzielę zostawiam dla nas, bo to już są już walentynki. Mówiłam już, że nienawidzę zimy. Potwierdzam te słowa. Nic się nie zmieniło. Dzisiaj znowu moja starsza pani, taka w średnim wieku, musiała mi pomóc wypchać samochód, bo oczywiście wielkie kolejny, jak odśnieżali, to mnie zakopali. Także zawsze na propsie. Nie polecam. A teraz ogólnie idziemy do Vivo po sprzęt nowy dla Kingi i dla mnie, bo dostałam też drukarkę. Także fajnie. W końcu będę mogła ogarniać wszystkie dokumenty na bieżąco w domu, a nie latać co 5 sekund do Xero, które de facto niby jest blisko, no ale zawsze to lepiej na miejscu, czyli w domu mieć wszystko zrobione, niż tam latać, gubić papiery, jak ja to robię, a tak to od razu sobie schowam i będę miała u siebie. No i jadę jeszcze do Mohito. Odwiedzę Mohito, bo mi przyszło zamówienie, taki nowy portfelik do torebki, bo odkąd jest pandemia, ja mam małe, albo noszę małe torebki, to duży portfel na razie nie jest mi potrzebny, ja gotówki też nie noszę, więc tylko same aby karty. Więc tak, taki sobie prezent od siebie dla siebie za ostatnie pieniądze zrobiłam. Siemka, mamy godzinę prawie czwartą. My niedawno wróciłyśmy z wojaży z miasta. Kupiłyśmy sprzęt. Ja odebrałam paczkę, jaką miałam odebrać i było w niej coś takiego. Taki mały portfelik na karty, bo ja nic więcej tak naprawdę teraz nie noszę. Jest moja drukareczka, którą sobie wybrałam. Jest ona bardzo mała, bardzo efektowna moim zdaniem i nie, co najważniejsze, nie zawiera dużo miejsca, bo tutaj jeszcze mam co prawda burdę, ale tutaj będzie stała. Zakupiłam sobie papier i mamy wielkie otwarcie nowego laptopa. Proszę bardzo.
Jak to się otwiera?
Jej się nie pytaj.
Chyba fej.
Więc udało nam się otworzyć.
Jest on piękny, jedyny.
Cieszysz się?
Tak, bardzo. Tu jest ładowarka.
Tam jest chyba ładowarka, no. Ale jaki ładnie zapakowany, w sensie ładnie zapakowany, no taką starannie.
Bardzo.
To jest sam on.
To, to, to.
Tada!
Tak się prezentuje nowy laptop Kingi. Jest to Asus 15,6 cala z Intel Corem i3 256 SSD, gigabajtów SSD i 4 gigabajtów RAM. Myślę, że spoko będzie jej się na nim pracować. Zadowolona?
Bardzo.
Cieszysz się?
Tak.
No i fajnie. Ja mam drukarkę. Nie mówiłam, jaki to jest w ogóle model. Model drukarki to jest HP DeskJet Ink. O tutaj. Advantage 3790. Ja ją w ogóle najpierw ją wyhaczyłam w RTV AGD, ale że tam nie było Kingi laptopa, więc zdecydowaliśmy, że po prostu w Media Expert kupimy cały zestaw. Więc drukareczka prezentuje się tak, jest bardzo wąziutka, co mi bardzo na tym zależało. Oczywiście ma kolor niebieski, no bo jak żeby inaczej, nie oszukujmy się. No i na razie mam pomysł, że będzie na tym moim stojaku, razem pod torebkami. No i tak. Jestem mega zadowolona. Oczywiście w komplecie były dwa tusze od razu oraz kabelek. No i milion instrukcji. Bo no nie oszukujmy się. Czasami mogą się przydać. Ogólnie pewnie to byłoby na tyle. Ja już więcej nic nie nagram. A jutro z racji, że jest niedziela i walentynki, chcę wam życzyć udanych walentynek. Spędźcie ten dzień razem z przyjaciółką, niekoniecznie z chłopakiem, z mężem, z narzeczonym, z przyjaciółką, z mamą, z siostrą, z ciocią, babcią, z osobą, którą kochacie. Nie musi to być płeć przeciwna, może być też ta sama. I dużo miłości wam życzę w tym dniu. Pa!